Siadaj na kolanka do Mikołaja. O, i Nadia.
O, no to powiedz mi, Mieszko.
Opa!
Oj, oj, oj.
Ho, ho, ho!
Chodź zobaczyć, gdzie jest Nadia z Mieszkiem.
Jej, nie.
Chodź. Niedobrze.
Podoba się Mikołaj?
A ja też.
Super.
Super.
Powiedz Mieszko, powiedz Mieszko, czy znasz jakąś rymowankę, czy może wierszyk dla Mikołaja?
Wierszyk jakiś znamy, Mieszko?
Powiesz Mikołajowi, bo Mikołaj specjalnie przyszedł, żeby usłyszeć wierszyk.
Gdzie Mieszko z Nadi jest?
Nie
No nie. To może Nadia umie.
Tato, daj to ten.
Umiesz Nadia powiedzieć?
Chusteczkę?
Mm.
O piłeczce umiemy wierszyk.
To co było z tą piłeczką?
Powiemy? O
No powiedz.
O, jak się ładnie rozmazało.
piłeczce?
Jak było z tą piłeczką?
Po cichutku, po kryjomu wyskoczyła,
Szedł sobie.
Idziemy do Nadi?
po przeskoczyła.
Dobra.
Super.
A mogę ja do Mikołaja?
Brawo. Ale wierszyk jakiś pani zna?
Nie.
No to mów.
Dziewczynko, powiedz wiersz.
No to powiedz teraz pani Kasiu wierszyk Mikołajowi. Ho, ho, ho!
Tylko nie pytaj, tylko nie pytaj, czy była grzeczna.
Dziecko przez Mikołaja, tak?
Ja nie zabieram ci mamusi, nie martw się.
Chodź do mnie, ja już idę do ciebie.
Ojej.
Nie no dobrze.
Nie, ten pan nie jest barwny Mikołaju.
Dobra, Mieszko,
Zaraz będziemy wszyscy się śmiać, tak? Bo co przyniósł